Witajcie w następnej degustacji, tym razem piwo od BrewDoga i jest to Cake Cartel Hazelnut Stout, czyli leszczynkowy. <laughs> Chodzi o <clears throat> orzechy laskowe. Jest to stout, 6% alkoholu. Wydaje się, że to jest pastry stout, jeżeli jest w nazwie cake. Ciężko tu cokolwiek przeczytać. Jest napisane bardzo lekkim lila na szaro-białym. No, świetny opis. Znaczy, składniki, nic więcej nie napisali. I co zadziwiające, na ich stronie też są tylko składniki. Nie ma chmielu, nie ma nic. Co się z nimi dzieje? Kiedyś by wszystko było ładnie rozpisane, można było sobie ściągnąć całą listę składników, jak zrobić w domu. Teraz nie. Dobra, co oni tutaj, jak się doczytam, powkładali. Ingredients. Matko, gdzie tu trzeba pod światło. Woda, słód jęczmienny, laktoza, drożdże, aromaty i chmiele. Tyle wiemy. Także podejrzewam, że owoce laskowe są aromatem, no bo ciężko wycisnąć orzechy same w sobie, bo one są tłuste, to nie idzie, nie gra dobrze z piwem. Piwo jest ciemnobrązowe, byle jaka piana, znaczy ono nawet ładnie wygląda, ale tylko przez chwilę, bo szybko opada. Dużo orzechów, zdecydowanie. Słodycz, laktoza i gdzieś tam w oddali leciutkie nuty palone, czekoladowe. Ale to jest naprawdę daleki dystans. Gdzieś za horyzontem.
Orzechy, słodycz, wanilia, laktoza. To czuć. Dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Ciało w miarę ok. Takie kremowe. Dużo laktozy dali. Zdecydowanie. Jest lekka słodycz. Gdzieś jakieś takie kwaskowe nutki. Dużo orzechów. Zdecydowanie dużo orzechów. Trochę takiej jakby podbudowy kola. Teraz zaczyna się lekka paloność. I w miarę jak zanika orzech, <clears throat> to wychodzą nuty palone, czekoladowe. Tak. I taki jest finish. Coraz głębsze nuty palone i czekoladowe. Ale ten smak jest dosyć krótki. Już go nie ma. Już nic nie czuć. To nie zostaje. Musicie wziąć następny łyk. I dopóki macie piwo w ustach, to coś czujecie. A później nic. Nic nie zostaje. To jest dziwne. Czuję pustkę. O. No może takie leciutkie gdzieś czekoladowe nutki zostają, ale to jest pustka. Zdecydowanie. Bardzo krótki smak. Rozczarowujące jest przez to. Ale w miarę ciekawe. Fajne orzechy, chociaż tylko aromat. Te nuty podstawowe stoutu są zaniedbane tutaj. Wychodzą później. No i wszystko jest krótkie. No, także to nie jest najlepszy orzechowy stout.
I koniec. Tak? Ile to było? Sekunda, dwie? I co, teraz czekamy na retronosową czekoladę i paloność? I nie ma? <clears throat> To mi się nie podoba. Ogólnie ostatnio rzadko BrewDogowi się udają jakieś dobre piwa, które naprawdę są wybitne. A to jest pijalne, zdecydowanie jest pijalne. Nie powiem, że nie. Może zdarzą się fani tego piwa wśród Was. Napiszcie, co o nim myślicie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo, chociaż trzeba je szybko pić. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No oczywiście możecie przesłać to wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Slandziwa.